Miał być dzisiaj wielki powrót Kruka i bardzo niewiele zabrakło, żeby to się ziściło. W końcówce straciliście bramkę, która daje wam ostatecznie tylko jeden punkt. Tylko czy aż? Jest niedosyt?
Wiesz co, jest niedosyt, bo na pewno od trzech meczy gramy już znacznie lepiej niż na początku sezonu. Mamy na koncie dwa zwycięstwa, dość pewne z wyznawcami tydzień temu. No dzisiaj też naprawdę graliśmy z dobrym przeciwnikiem, który miał komplet oczek przed tym meczem. No jak widać z meczu dawaliśmy radę, naprawdę kontrowaliśmy. Szkoda niewykorzystanych akcji, bo tak naprawdę skończyło się 5-5, tak? 4-4. No to a mogliśmy spokojnie parę bramek jeszcze strzelić. Przeciwnicy w sumie też, no ale dzisiaj Bartek, nasz najlepszy strzelec, nie był trochę w formie, miał problemy ze strzelaniem, ale znając go, to w następnym meczu będzie już dużo lepiej. No niewykorzystane sytuacje się mszczą, nie? Jak się wygrywa 4-2 i ma się na 5-6, a się ich nie wykorzystuje, no to taki przeciwnik jak Madeko na pewno wykorzysta sytuację, nie?
Myślisz, że to dzisiaj zaważyło? W sensie, czy mogliście tą drugą część spotkania tak naprawdę rozegrać trochę inaczej? Czy może lepiej byłoby zostać z tyłu i pilnować, czy tak jak było, tak jest optymalnie, tak powinniście grać?
Wiesz co, no, tak naprawdę to nasze ostatnie zwycięstwa wzięły się z tego, że wróciliśmy się do obrony na swoją połowę, wróciliśmy do tego, czym wygrywaliśmy czwartą ligę, gdzie walczyliśmy o tytuł w trzeciej, też awans z drugiej do pierwszej też zaliczyliśmy dzięki temu, że graliśmy nisko i kontrujemy, mamy szybkich zawodników z dobrym wykończeniem, potrafimy też długą piłkę zagrać, więc z tego się biorą te akcje. Próbowaliśmy trochę na początku sezonu, wiesz, taką tiki-takę grać, więcej piłką, panować na boisku i tak dalej, no nie przekładało się to na bramki, bo przeciwnicy nas kontrowali po prostu, robili to samo, co my robimy teraz i to, co nam wychodzi najlepiej, nie? Więc do tego wróciliśmy, są zwycięstwa, jest też dzisiaj remis, chociaż moim zdaniem zasłużyliśmy na zwycięstwo w tym meczu. No, co mogliśmy zrobić lepiej? No, wydaje mi się, że znowu niepotrzebnie tą końcówkę, te 4-5 ostatnich minut, po prostu skupiliśmy się tylko i wyłącznie na obronie, nie? Trzeba było grać swoje, próbować tą piłkę wyprowadzać, a nie tylko wybijać na aut. No, tak jak już mówiłem, taki przeciwnik jak oni, no to wykorzystają taką sytuację, jeżeli damy się zamknąć w polu karnym, nie?
Mateko do tej pory 6 meczów, 6 zwycięstw, komplet punktów, więc Kruk jest pierwszą drużyną, której udało się ten punkt im urwać. No mogło być 3, ale no trzeba się chyba cieszyć z tego punktu dzisiaj jednak.
Nie no, patrząc na nasze miejsce w tabeli aktualnie, to tak, nie? No, my też mamy coś takiego, że potrafimy z tymi najlepszymi drużynami grać. Na przykład w tamtym sezonie w pierwszej lidze, jak byliśmy Beniaminkiem jako jedyni, wygraliśmy z Pancernikiem, nie? Więc to świadczy o tym, że mamy zawodników, którzy mają umiejętności i mówię, jeżeli gramy swoją taktykę, niska obrona i kontra, to naprawdę potrafimy wygrać z każdym. Więc liczę, że w najbliższych meczach po prostu też powalczymy, nie? Jest jeszcze kilka mocnych ekip, z którymi mecze nas czekają, ale podchodzę z wiarą w zwycięstwo.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki.
Dzięki.